Cześć wszystkim! Witamy Was ponownie na naszym kanale Dream.Hunters. W dzisiejszym filmie powiem Wam o 5 rzeczach, które zmieniły nasze zdjęcia, które pozwoliły naszym zdjęciom pójść na wyższy poziom, level, więc zaczynamy! Zaczniemy chronologicznie, więc naszą pierwszą inwestycją był obiektyw, a dokładnie mówiąc był to Nikkor 50 mm 1.8, nasza pierwsza stałka. I po prostu pokochaliśmy ten obiektyw od pierwszego zdjęcia, to była po prostu magia, bo jak wiecie, większość osób zaczynając swoją przygodę z fotografią zaczyna ją z obiektywem kitowym, czyli 18-55. Jak przesiądziecie się na taką stałkę 50, no to jest po prostu bajka. Są całkiem inne zdjęcia, mają całkiem inny charakter i po prostu pokochaliśmy to. 50 używaliśmy przez około 1,5 roku, zanim kupiliśmy nowy obiektyw i naprawdę go dobrze przetestowaliśmy, więc wiemy, co mówimy, że jest naprawdę super. I wcale nie kosztuje tak dużo, jak można by sądzić, bo jak wiecie, niektóre obiektywy możecie kupić za trójkę, za 4000, a ten obiektyw możecie kupić już w granicach 900 zł, 950, więc to nie jest tak wcale dużo, a obiektyw jest naprawdę super i dzięki niemu możecie, że tak powiem, swoje zdjęcia wnieść na kolejny, że tak powiem, poziom. I zanim pokażemy Wam przykładowe zdjęcia, to zabierzemy Was na chwilę w inne miejsce. Przenieśliśmy się w pole słoneczników po to, aby pokazać Wam, jak działa w praktyce 50 i dla porównania zrobię jeszcze zdjęcie obiektywem kitowym, więc zaczynamy! W fotografii nie liczy się tylko umiejętność robienia zdjęć. Ważna jest też ich obróbka. Kiedyś wydawało nam się, że po co jest ta obróbka? Przecież takie zdjęcie piękne wyszło, jest cudowne. Ale dzisiaj jest całkiem inaczej. Dzisiaj nie wyobrażamy sobie życia bez Photoshopa. Po prostu Photoshop wszystko ułatwia. Wiecie, są różne sytuacje, czasem komuś coś, że tak powiem, jakaś niespodzianka wyskoczy na twarzy, czasem jakiś włosek się gdzieś zawinie. I po co te rzeczy? Przecież można je z kilka sekund usunąć i zdjęcie ma całkiem inny charakter i jest dużo przyjemniejsze dla oka. Więc uważam, że inwestycja w Photoshopa była jedną z lepszych inwestycji i naprawdę nie wyobrażam sobie bez tego programu dzisiaj życia. I mam nadzieję, że na tym kanale będzie więcej tutoriali dla Was. Tutaj są zdjęcia przed i po obróbce. Jak widzicie, jest ogromna różnica.
Naszą kolejną inwestycją była blenda 5 w 1 i powiem Wam tyle, że blenda wcale tak dużo nie kosztuje, a bardzo ułatwia życie fotografa, bo ma wiele zastosowań i żeby Wam to pokazać, przenosimy się w inne miejsce. Ponownie przenieśliśmy się w pole słoneczników, teraz pokażę Wam naszą blendę, więc chodźcie. Blenda jest leciutka. Złożona nie zajmuje dużo miejsca. W zależności od potrzeb można ją kupić w różnych rozmiarach. My akurat kupiliśmy ją większą. Polecam Wam kupić blendę 5 w 1, która odbija w kolorach złoty, biały, srebrny. Czarny materiał może pochłonąć nadmiar światła. Jest jeszcze dyfuzor. Tutaj macie przykład zdjęcia z użyciem dyfuzora, a tutaj bez. Sprzymierzeńcem fotografa jest światło i zobaczcie teraz. Mamy lato, wcześnie rano wstajemy, słońce jest w pełni i jest super, ale zaraz przyjdzie zima, będzie godzina 16 i będzie ciemno. I oczywiście można robić zdjęcia w tym czasie, wziąć aparat i wyjść na dwór, ale będą bardzo zaszumione, bo będziemy potrzebować bardzo wysokie ISO. No i nie będą aż tak piękne te zdjęcia. Dlatego warto jest używać lampy błyskowej, która nam w tym wszystkim pomoże i nie będą takie zdjęcia zaszumione. Lampa błyskowa jest też po to, aby robić zdjęcia w studiu. Po prostu zdjęcia studyjne są przepiękne. Kładziecie jedną lampę tu, drugą tutaj i pykacie fotki i macie piękne, doświetlone zdjęcie. Lampa błyskowa jest też super na imprezach. Osiemnastki, śluby, jakieś rodzinne. Tylko brać, zakładać i pykać fotki. Tutaj macie przykład zdjęcia, które zrobiliśmy bez użycia lampy. Jest wysokie ISO, przez co jest zdjęcie zaszumione i nadal ciemne. No i nie jest za piękne. A tutaj macie zdjęcie z użyciem lampy. Zobaczcie, jak jest pięknie doświetlone. I nie ma żadnych szumów i super wszystko gra. Które waszym zdaniem wyszło lepiej? Ocencie sami. Na ostatnim miejscu jest, uwaga, uwaga, MacBook Pro 16. I jest to cudowny laptop, bez którego nie wyobrażam sobie dzisiaj życia. Zaraz Wam powiemy dlaczego. Laptop dla fotografa musi mieć dużą moc obliczeniową, aby udźwignąć takie programy jak Photoshop, Lightroom i inne. W laptopie dla fotografa jest jeszcze jeden bardzo ważny element, a dokładnie wyświetlacz. Wyświetlacz musi odzwierciedlać rzeczywiste kolory. W tańszych laptopach kolory są często przekłamane i wystarczy wydrukować takie zdjęcie i porównać z tym, co macie na laptopie. No będzie inaczej. Zdjęcie może być bardziej jakieś zielone albo fioletowe i to jest normalne akurat w tym przypadku. I my kiedyś też mieliśmy starego laptopa i na nim też obrabialiśmy zdjęcia. Na wszystko przyjdzie pora, naprawdę. Tamten laptop miał 7 lat i działał tak wolno, że W ciągu kilku minut ty mogłeś sobie zaparzyć herbatkę i inne rzeczy zrobić, zanim otworzy się w ogóle Photoshop. A jak robiłeś jakieś poważniejsze rzeczy typu Dodge and Burn, to cię zaraz wywalało. Więc spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. My na swój sprzęt też długo czekaliśmy, ale się w końcu doczekaliśmy. To nie były wszystkie nasze inwestycje, ale uważam, że właśnie te inwestycje miały największy wpływ na nasz rozwój. Dziękujemy Wam za obejrzenie naszego filmiku i widzimy się w przyszłym. Pa!